Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Horzy. To oczywiście kolejny odcinek Skyrim. Dzisiaj połączymy siłę ze zdrajcą ze szkoły magii, z Orthonem, który ukradł księgi. Odzyskamy księgi, następnie gdzieś go zostawimy albo zaprowadzimy go z powrotem do szkoły magii, żeby został osądzony. Na początek jednak przeszukam sobie tą komnatę, zbierając wilczą skórę oraz czarną szatę maga, czyli standardowo szaty maga są bardzo, bardzo interesujące, porównując ich koszt do ich ciężaru. Tutaj szczerze mówiąc nie widzę nic ciekawego, za to bardzo intrygują mnie te drzwi. Okej, zamek na poziomie czeladnik nie powinien być jakimś strasznym problemem, nawet jeżeli nie jestem złodziejem w tym momencie. No i cóż, za drzwiami kryje się mikstura uzdrowiciela, jakieś puste butelki, jakiegoś rodzaju książka. Nie jestem do końca pewien, czy chcę kraść te wszystkie książki, a właściwie zbierać je, ponieważ potrwa to wieki. Każdą książkę, żeby ją zebrać, muszę najpierw otworzyć i naprawdę trwa to długo, więc może po prostu sobie oleję, biorąc pod uwagę, że książka jest warta 6, czyli tak naprawdę jeden dobry miecz jestem w stanie pokryć, powiedzmy, 50 zebranych książek. Tak czy inaczej, jeżeli chodzi o broń, nie widzę tutaj nic ciekawego. Mała wartość, duży ciężar, więc definitywnie to sobie oleję. Chodźmy więc dalej. Wydaje mi się, że nasz quest poprowadzi nas tutaj. Z tego co pamiętam, Orthon mówił, że w tym momencie księgi są przetrzymywane przez przywoływaczkę. Nie jestem do końca pewien, czym jest przywoływaczka. O co chodzi? Okej, oni mnie nie widzą. Korzystając z okazji, że ktoś powiedział mi, że czary wystrzelone, kiedy przeciwnik mnie nie widzi, zadają większe obrażenia, może spróbujemy im sprzedać kolca albo dwa. No dobra, nie było to genialne. What the fuck? Okej, oberwałem od razu fireballem. Orthon rzucił... Orthon przywołał nam szatana, co jest całkiem niezłą opcją. Ja może przełączę się standardowo na iskry, no i wejdziemy tam do pokoju, zrobimy trochę jazdę, wstańmy na nasze nogi. Oj, trochę mi się obrywa niestety. Czas na miksturę uzdrowienia. Bądź nawet dwie. Przejdźmy do walki. Dlaczego zniknął mój miecz w tym momencie? Załadujmy z powrotem spętany miecz. Przejdźmy do ofensywy, która właśnie się zakończyła, ponieważ Lidia wkroczyła do akcji ze swoim mieczem. Okej, dobra, wygląda na to, że wszyscy pokonani. Ja sobie pozbieram wszystko, co z nich wypadło. Przede wszystkim oczywiście szaty. Wydawało mi się, że była ich tutaj trójka, więc teoretycznie gdzieś jeszcze powinny leżeć jedne zwłoki. Okej, to jest mój kolega, w którego wsadziłem kolca.
A właściwie to chyba sopel jest tak naprawdę. Kostur odmrożenia. Wybuch zimna zadaje 8 punktów obrażenia na sekundę do zdrowia i kondycji. Ok? 200, ciężar 8, na pewno bierzemy. Nie jestem do końca pewien, do czego oni tutaj strzelali, ponieważ widziałem tutaj klatkę.
Czego ci potrzeba, przystojniaku?
Młody wampir. Jak na razie wampiry mi pomagały, więc chciałbym go może jakoś wypuścić. Nie, nie chcę go okradać. Boże, nie chcę cię okradać, chcę po prostu wypuścić cię z klatki. No dobra, to chyba nam nie wyjdzie, a szkoda, ponieważ w poprzednich odcinkach wampiry bardzo, bardzo nam pomogły. Wyjmijmy więc moje magiczne ręce i chodźmy dalej. Kozi udziec, to się nie spodoba w komentarzach. Okej, chyba już mnie zauważyli, więc przejdźmy od razu do ostrej ofensywy. Nie, nie chcę się koncentrować na szkielecie. Wolę bardziej zabić najpierw magów, które je przywołują. Standardowo jak każdy przywoływacz, słabi w walce na bliskim dystansie, ponieważ opierają się głównie na przywoływaniu, czyli ktoś walczy za nich. Dokładnie to, co ja robiłem na początku. Ale jak wiecie, od tamtego czasu stałem się wielkim koksem. Pytanie brzmi, gdzie są ich ciała, żebym mógł je okraść? Co? Tylko złoto? Okej, jest i szata. Zdejmiemy też szatę z tego maga. Standardowo pozostawiamy po sobie ślad nagich ciał. Przejrzyjmy szybko jeszcze ciała szkieletów, które tutaj są rozsiane po okolicy. No właściwie szkielety. Nie wiem, czy szkielet może mieć ciało. Zabierzmy książkę. Nie jestem do końca pewien, do czego w tym momencie służą kryształy dusz. Zbieram je praktycznie non-stop. W pewnym momencie miałem łuk, który łapał duszę i chował w kryształach. Nadal nie wiem, do czego one służą. Może szybki zapis na wszelki wypadek, ponieważ przechodzimy z katakumb do samej twierdzy. Przypuszczam, że w twierdzy może być troszeczkę ostrzejsza akcja w tym momencie. Kolejny kryształ. Okej, to był totalnie bezużyteczny korytarz. I widzę kolejny mag, więc wchodzimy mieczem. O fuck, o fuck, o fuck. Jeszcze jeden. Iskry kontra iskry oraz miecz. Naprawdę bardzo przydałaby mi się w tym momencie jakiegoś rodzaju mikstura uzdrowienia, nie zniszczenia. Czarna szata maga oraz bardzo, bardzo drogi kostuch.
Oczywiście standardowo zabieramy książkę. Fantastycznie, dzięki książce nasze przywołanie skoczyło do poziomu 42 i osiągnęliśmy kolejny poziom. Czarna szata maga i to by było na tyle. Nie jestem do końca pewien, czy... What the fuck? Hej, przez moment myślałem, że coś tutaj stało. Nie jestem do końca pewien, czy coś jeszcze mogę tutaj zebrać. Kilka kryształów po okolicy. Rozsianych. Dobra, szybkie uzdrowienie. O ile jeszcze mam jakiekolwiek. Mamy jeszcze jedno. I wchodzimy dalej do akcji. Przypuszczam, że będzie tutaj więcej magów. Kolejny nas czeka. Próbował uciekać, ale źle się to dla niego skończyło. Chryste, jacy my się staliśmy brutalni. Czy on go właśnie zabił klingą? Tak to przynajmniej wyglądało. Kapusta. Lampa. Nie, definitywnie nie. W beczce oczywiście jabłka bierzemy. Jestem znany z tego, że zabieram wszystkie warzywa oraz owoce. Wino. Wino sobie może odpuścimy, przynajmniej na razie. Dobra, na wszelki wypadek wyjmijmy miecz. Nie jestem do końca pewien, gdzie w tym momencie powinienem iść. Mamy tutaj drzwi, które wymagają klucza, więc już stało się... What the fuck? Ale to definitywnie nie jest mój szatan.
I już? Tylko na tyle
No dobra, padł. Nie byłem do końca pewien, skąd on się tutaj wziął. Wydaje mi się, że po drugiej stronie drzwi musi być jakiś mag przywołujący, więc może wejdźmy tam. Zróbmy... No i jest i on. Zróbmy porządek. Okej, zaklinowałem się trochę pod sufitem, ale spokojnie, już jesteśmy. Kilka szybkich ciosów moim mieczem i mag padnie. Dokończymy iskrami. What the fuck? Okej, jest kolejny, który właśnie w tym momencie zajmuje się moim psem. Czy ja jestem w jakiś sposób... Przez moment myślałem, że jestem przeciążony, ale wydaje mi się, że to był jakiegoś rodzaju czar. Prawdopodobnie oberwałem trochę lodem. Zanim udamy się dalej, przeszukajmy wszystkie ciała. Nie chcę lawendy, za to definitywnie chcę twoją szatę. Jak już mówiłem wcześniej, problematyczne staje się tutaj chodzenie korytarzami, kiedy mamy tak naprawdę trzech towarzyszy ze sobą. W tym momencie naprawdę przydałyby mi się mikstury lecznicze. Nie chcę bawić się katalizatorem. Niezwykły klejnot.
Bardzo interesujące. Nie widziałem jeszcze przedmiotu, którego nie potrafię sam wycenić. Przypuszczam, że jeżeli znałbym się na alchemii, w tym momencie mógłbym sobie wykraftować jakiegoś rodzaju uzdrawiające mikstury. Jednak tak jak mówiłem, alchemią niestety się nie param. Przejdźmy może tutaj. Przypuszczam, że najpierw musimy iść...
Gdzieś tu jest biblioteka. Zbliżamy się do niej.
Przypuszczam, że będziemy musieli iść tymi głównymi drzwiami tam, ale chciałbym sprawdzić sobie najpierw ten pokój. Nie jestem do końca pewien, czy... What the fuck? Okej, skąd ty się wziąłeś tu? Niedoświadczony przywoływaczu.
Mam nadzieję, że już ich nie ma.
Zabierzmy jego czarną szatę oraz złoto. Przypuszczam, że w tym momencie możemy przejść dwoma drogami, tak przynajmniej mi się wydaje. Jedną drogą główną, wejść jak koks od przodu przez główną bramę, bądź prześlizgnąć się gdzieś tutaj korytarzami. Taka jest przynajmniej moja teoria, prawdopodobnie zła. Sprawdźmy wszystkie pokoje na wszelki wypadek, gdyby coś lub ktoś się tutaj czaił. Nie chcę na ciebie nakrzyczeć, pies, ale serio, jeżeli nie odejdziesz... Okej, nieprzyjazny szatan w okolicy. Ej, naprawdę, przesuńcie się, ludzie! Ja też chcę trochę walki. Wydaje mi się, że lepszą opcją było wykończenie na początek szatana, któremu prawie skończyła się energia. Odsuńmy się może od niego, ponieważ on zaraz eksploduje. No właśnie. Okej, klucz do twierdzy zabójczego blasku. Fantastycznie, czyli w tym momencie mogę wejść przez główne drzwi? Tak mi się przynajmniej wydaje. Bądź twierdza zabójczego blasku, do której możemy wejść z zewnątrz, jest całkowicie innym budynkiem. Też istnieje taka opcja. Nie jestem do końca pewien, czy do czegokolwiek przydadzą mi się sole ognia, które właśnie zebrałem. A na wszelki wypadek. To wygląda interesująco. Czymkolwiek ta kapliczka jest. No okej, kolejny zamek na poziomie czeladnik. Mam nadzieję, że tym razem będzie ukrywał coś interesującego. A fuck, tak mało brakowało. A serio? Naprawdę, za moment zaczną kończyć mi się wytrychy.
W końcu! A w środku znaleźliśmy 9 złota. Bardzo się to opłacało. Może coś kryje się w szafie? Nie, w szafie nie kryje się nic ciekawego. No to jest mieszek, jest książka. Totalnie niepotrzebna mi książka. Dobra, zabierzmy złoto, olejmy zwitek papieru. Chodźmy dalej. Nie jestem do końca pewien, czy doszliśmy... No nie, nie doszliśmy do końca naszej drogi, za to te schody wyglądają epicko, więc na wszelki wypadek zapiszę się szybko. Dodatkowo włączy mi się tutaj autozapis. Mamy jakiegoś rodzaju mikstury, więc przypuszczam, że czeka mnie tu jakiegoś rodzaju ostrzejsza walka. Dodatkowo mikstury uzdrawiające. W tym momencie te mikstury uzdrawiające dodały się... No nie, nie dodały się do moich ulubionych, więc może na wszelki wypadek dodam je sobie od razu. Szybki zapis po raz kolejny, no i cóż, wchodzimy do środka.
A więc to tobie zawdzięczam włamanie i zniszczenie tylu projektów. Miło cię spotkać.
Zdecydowanie nie mogę powiedzieć tego samego o tobie, ponieważ jest mi bardzo niemiło cię spotkać i kim ty w ogóle jesteś?
Imiona nic już nie znaczą. Możesz mnie zwać zaklinaczką. Masz jakiś dobry powód robienia takiego bałaganu?
Wydaje mi się, że tak, ponieważ jestem tutaj po księgi z Akademii.
A więc należysz do gromadki popychadeł Arena. Jestem rozczarowana, bo widziałam w tobie potencjał. Przychodzisz tu, zabijasz moich pomocników, niszczysz moją pracę. Jestem poirytowana i nie wydaje mi się, bym zechciała ci coś dawać.
No cóż, nie ukrywajmy, że to twoi pomocnicy zaatakowali pierwsi. Tymczasem jednak mamy trzy opcje. Czy mogę dostać księgi, czyli wydaje mi się, że opcja bardzo lightowa. Może jakoś się dogadamy, czyli opcja przekupstwa. Oraz nie odejdę stąd bez tych ksiąg, czyli opcja, która prawdopodobnie zaprowadzi nas wprost do walki. Wydaje mi się, że zaczniemy spokojnie. Czy mogę dostać te księgi?
Co? Teraz nagle jesteśmy grzeczni i mili, tak?
Tak.
Już za późno na grzeczności. Pozwolę ci się odwrócić, wyjść stąd i nigdy nie wracać. Sugeruję się pośpieszyć.
No okej, skoro tak stawiasz sprawę.
Pomimo mojej gościnności próbujesz mi grozić? W takim razie w ogóle stąd nie wyjdziesz.
No okej, zabawa się rozpoczyna. Wygląda na to, że ona przywołała sobie szatana, więc nie będziemy gorsi. Nasz szatan też przybędzie.
Okej, widzę ten fireball, który w tym momencie strasznie zdąża w moim kierunku. Przełączmy się na spętany miecz. No i cóż, spróbujmy zrobić coś z zaklinaczką. Nie do końca wiem, gdzie ona w tym momencie jest. Tutaj zaczyna się całkiem niezła akcja z trzema szatanami w tle. Ona się co jakiś czas teleportuje, więc trochę biegania tutaj jest potrzebne. Gdzie ona jest? Przeteleportowała się tutaj. I po raz kolejny uciekła. Na szczęście Lidia ma tutaj łuk. Ja może podbuduję sobie trochę moje siły, ponieważ zaraz niestety zginę trafiony fireballem szatana. To by było chyba na tyle, jeżeli chodzi o zaklinaczkę. Przeszukajmy jej ciało, klucz oraz jakiegoś rodzaju szata. Wydaje mi się, że bez ociągania zabierzemy sobie księgi. Następnie zobaczymy, co się stanie. No i cóż, wydaje mi się, że będziemy musieli porozmawiać sobie z Othornem. Co dalej? Mam nadzieję, że nic złego się nie stanie, kiedy zabiorę tą księgę. No i co, czas na rozmowę, co?
No, wszystko dobrze się skończyło, prawda?
Tak, skończyło się fantastycznie. Mam już to, po co tutaj jestem.
Tak, nie wątpię. Wracasz więc do akademii, tak? Ja być może chwilę zaczekam, zanim sam się tam wybiorę. Niech cała sprawa przycichnie, wiesz. Po prostu dam niektórym czas na to, by zapomnieli o tym, co byśmy zrobili. Wciąż jestem ci bardzo wdzięczny za wyciągnięcie mnie z tej klatki. Nie zapomnę ci tego. Dziękuję raz jeszcze i życzę dużo szczęścia.
Okej, wygląda na to, że nie mamy opcji zatrzymania go. Teoretycznie mógłbym go zaatakować, ale nie wiem, czy do końca chcę to robić. Każdy zasługuje na drugą szansę. Dajmy mu uciec, ja w międzyczasie przeszukam sobie tą komnatę. Wydaje mi się, że raczej nie będę chciał wracać w tamtą stronę. Próbujmy iść w drogę, którą poszedł Othorn. Zanim jednak to zrobimy, zabierzmy wszystkie rzeczy stąd, ponieważ mamy tutaj mnóstwo kryształów, jakiegoś rodzaju książki, torba z 6 złotymi monetami oraz wytrychem, czyli nic ciekawego. Definitywnie nie chcę zabierać żółtej sukienki. Wydaje mi się, że kufer może skrywać więcej zabawek. No dobra, nie był to najbardziej genialny lód, jaki w życiu widziałem, ale okej. Zabierzmy to wszystko. Raczej nie ma tutaj nic innego do znalezienia, tak przynajmniej mi się wydaje, więc udajmy się w drogę, w którą poszedł Othorn w tym momencie. Nie jestem do końca pewien, czy czeka nas jeszcze jakiegoś rodzaju walka. Wracamy po raz kolejny do katakumb.
O, już rozumiem, gdzie jesteśmy. Wyszliśmy dokładnie w miejscu, gdzie skręciliśmy w lewo, gdzie myślałem, że należy iść prosto. Próbujmy się więc stąd wydostać wprost do Skyrim. No i wrócimy prawdopodobnie do szkoły magii, gdzie oddamy księgi. What the fuck? Okej, dobra, czeka nas zabawa ze smokiem, zanim wrócimy do akademii. Czy nie bardzo? Czy on sobie po prostu tam gdzieś wylądował? Chcemy go zaatakować? Wydaje mi się, że czemu nie? Lidia, pies za mną, do dzieła! What the fuck? Okej, może ja się wycofam, poobserwuję, co tutaj się dzieje z daleka. Gdzie jest ten wielki olbrzym, który tutaj był przed chwilą? Czy ktoś mi to wszystko wytłumaczy? Okej, poczekamy na wynik walki. Kto tutaj zwycięży? Przypuszczam, że zwycięży smok. Biorąc pod uwagę, czy olbrzym właśnie zaciekawił się nami? Lidia, pies, wycofujemy się. Powiedziałem, wycofujemy się. Zostawmy smoka oraz olbrzyma w ich własnej zabawie. Czy olbrzym już zginął? Żeby mógł iść i pozbierać? Nie, zdecydowanie nie, on sobie tam po prostu stoi. Właściwie gigant i to potrwa wieki, zanim ten smok go zabije. Nie do końca chcę wchodzić w walkę pomiędzy smokiem i gigantem, ponieważ prawdopodobnie zwycięzca skieruje się w naszą stronę. Zobaczmy, jak oni stoją z energią. Gigant nadal żyje, smok nie ma energii. Okej, dobra, wycofajmy się stąd, ja sobie wracam do szkoły magii, zostawiam tą całą akcję tak jak jest. Nie chcemy tutaj się wtrącać, chłopaki mają swoje własne porachunki. Mam nadzieję, że Lidia już się nie wmieszała w to wszystko. Lidia? Pies do nogi. Okej, zostawmy ich, niech się bawią chłopaki, przenosimy się do szkoły magii. Wejdźmy do szkoły magii, odnajdźmy archiwum, a następnie oddajmy księgi. O ile dobrze pamiętam, archiwum było gdzieś tutaj. Zobaczymy, może w tym momencie archiwista będzie w stanie nam powiedzieć, czym tak naprawdę jest kula, którą właśnie przynieśli tutaj.
Dobrze wiedzieć, że w Skyrim żyją tak porządni ludzie. Dajesz starcowi nadzieję.
Okej, zostawmy Tolfdira z jego kulą. Ja chcę iść do archiwum i oddać księgi. Gdzie prowadzi droga do archiwum? Właściwie Arkaneum. Nigdy prawdopodobnie nie nauczę się tej nazwy.
I nie waż się źle traktować tych ksiąg. Rozumiemy się?
Rozumiemy się, oto zaginione księgi.
No, no, zdaje się, że nic ci się nie stało. Dziękuję, przejrzę je i dam znać Mirabel, jeśli znajdę coś istotnego. Noc łez, tak? Pamiętam. To nic ciekawego. Zdarzyło ci się do nich zajrzeć? Jeśli dobrze pamiętam, ta zawiera ciekawe wnioski. Powiedz o tym Tolfdirowi. I proszę, myślę, że na to zasługujesz.
Okej, otrzymaliśmy trochę rzeczy od naszego archiwisty, którego imienia nie ma szans, żebym był w stanie wymówić. Wróćmy do Tolfdira.
Przywracanie to pełnoprawna szkoła magii. Nie daj sobie wmówić, że tak nie jest.
Nie, nie, jasne, jasne, nie ma problemu. Chodźmy porozmawiać z Tolfdirem, może w końcu dowiemy się, czym jest ta wielka kula.
Dobrze widzieć, jak młodsze pokolenia garną się do nauki.
Urak zasugerowałbym się z tobą spotkał.
Naprawdę? Czy ma on jakieś informacje na temat naszego cudownego odkrycia?
Udało mi się znaleźć pewną księgę Noc Łez. Twierdzi, że istnieje książka, którą musisz przeczytać. Okej, powiedzmy mu o Nocy Łez.
Czy to ta o czymś zakopanym pod Saarthal? Czymś, o co walczyli ludzie i elfy? Chyba będę musiał przeczytać ją ponownie. Szczegóły wyleciały mi z głowy. Po prostu nie mogę się oderwać. Cokolwiek to jest, piękno tego przekracza wszystko, co do tej pory widziałem. Jeśli wybaczysz mi na chwilę, to myślę, że mogę poczynić kilka obserwacji. Jestem przekonany, że udało ci się zauważyć te znaki. Nigdy wcześniej nie widziałem czegoś podobnego. Nie przypominają ajeickich, dwemerskich, daedrycznych, ani nawet falmerskich. Doprawdy to niezwykle ciekawe. Nie jestem pewien, czy twoja wrażliwość dorównuje mojej, biorąc pod uwagę lata doświadczenia, ale czujesz to? Ten cudowny przedmiot niemal promieniuje mocą magiczną, ale inną niż wszystko, co do tej pory widziałem.
Arcymag Aren już ciężko nad tym pracuje, więc miejmy nadzieję, że wkrótce będziemy mieć więcej informacji. Teraz ja...
Obawiam się, że muszę się wtrącić. Potrzebuję natychmiast porozmawiać z twoim wspólnikiem.
To wielce niestosowne. Prowadzimy tutaj poważne badania.
Tak, zdaję sobie sprawę z powagi sytuacji. Jednak ta sprawa nie może czekać.
Chyba nigdy wcześniej nie przerywano mi w ten sposób. Cóż za zuchwałość. Myślę, że dokończymy to później, gdy nikt nie będzie nam już przerywać.
Musisz ze mną natychmiast pójść. Chodźmy.
A co jeżeli nie?
Naprawdę? Cóż, pozwól, że wyjaśnię. Chciałbym wiedzieć, dlaczego na terenie Akademii przebywa ktoś podający się za członka zakonu Psijic. Co ważniejsze, chciałbym wiedzieć, dlaczego chciał rozmawiać właśnie z tobą. Dlatego właśnie utniemy sobie z nim pogawędkę i dowiemy się, czego właściwie chce.
Dlaczego tak cię to martwi? Nie jesteś tutaj zwykłym doradcą? No właśnie, nie jesteś tutaj zwykłym doradcą?
Z technicznego punktu widzenia to prawda. Ale mimo wszystko wciąż odpowiadam przed Aldmerskim Dominium i nie mogę tego zignorować. Nie martw się, możesz wrócić do swoich sporów i nic nieznaczących badań, gdy tylko ta kwestia zostanie rozwiązana.
Okej. O co chodzi z Ancano, dowiecie się już w kolejnym odcinku. Dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się ciepło i jak zawsze do usłyszenia następnym razem. Cześć!